Szanowni Państwo, serdecznie witam Państwa na obchodach 77. rocznicy agresji sowieckiej na Polskę. Naszą uroczystość rozpoczniemy hymnem państwowym w wykonaniu Orkiestry Wojskowej w Siedlcach pod dyrekcją kapitana Dariusza Kaczmarskiego. Do hymnu! Po hymnie. Szanowni Państwo, na dzisiejszej uroczystości witam serdecznie poczty sztandarowe siedleckich urzędów, instytucji, szkół, związków, stowarzyszeń i organizacji kombatanckich. Witam serdecznie władze państwowe i samorządowe różnego szczebla. Witam władze samorządowe miasta Siedlce na czele z panem prezydentem Wojciechem Kudelskim i jego zastępcą Jarosławem Głowackim.
O tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć.
Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało łez. Lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest. Więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez. Kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek. Niepodległa, niepokorna zawsze była, będzie jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna już nie zniknie nigdy z map, bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma. Jeszcze kurz nie opadł z drogi, jeszcze się czerwieni mak, a już wpisał czas w historię tyle nowych dni i dat. Wszystkie znane i wciąż bliskie, bo dotyczą przecież nas. I tej nuty chopinowskiej, która w sercach gra. Niepodległa, niepokorna zawsze była, będzie jest. Uskrzydlona bielą orła bije rytmem naszych serc. Niepodległa, niepokorna już nie zniknie nigdy z map, bo jest nasza, bo jest wolna, bo na imię Polska, Polska ma.
Kwiaty składa wójt gminy Siedlce Henryk Brodowski.
Kwiaty składa delegacja 1. Warszawskiej Brygady Pancernej na czele z pułkownikiem Sebastianem Kemrowskim. Kwiaty składa delegacja Wojskowej Komendy Uzupełnień w Siedlcach na czele z majorem Andrzejem Kosieradzkim. Kwiaty składa miejski komendant policji, młodszy inspektor dr Marek Pawłowski. Kwiaty składają przedstawiciele Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych 12. Okręg Podlaski w Siedlcach. Kwiaty składają przedstawiciele Państwowej Straży Pożarnej w Siedlcach z zastępcą komendanta miejskiego brygadierem Waldemarem Rostkiem. W imieniu starosty siedleckiego kwiaty składają Andrzej Gryczuk i Anna Kordys. Andrzej Gryciuk, przepraszam. Wiązankę kwiatów składają przedstawiciele Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 4 imienia Kazimierza Wielkiego.
Kwiaty składają radni Platformy Obywatelskiej w Siedlcach Robert Chojecki i Tomasz Araszkiewicz. Kwiaty składają przedstawiciele Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 imienia Stanisława Staszica.